Witam, dzień dobry. Nazywam się Arkadiusz Bartłomiejczyk i zapraszam na program Lupa Polityczna. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat, który rozgrzał opinię publiczną przed weekendem, mianowicie pożyczka dla Ukrainy, jaką Unia Europejska zdecydowała się sfinansować. Temat był bardzo kontrowersyjny, jest bardzo kontrowersyjny. Jedna strona sceny politycznej, czyli ta rządowa, przedstawia go jako sukces, natomiast opozycja przedstawia to jako ogromną porażkę Unii Europejskiej. Strona rządowa przedstawia to jako sukces w takim rozumieniu, że Ukraina otrzyma środki na to, aby przetrwać jako państwo, aby móc kontynuować wojnę z Rosją, aby móc nadal stawiać jej opór i to jest, no bez wątpienia jest obiektywnym sukcesem. Natomiast już same środki, tutaj opozycja wskazuje na to, że można było użyć tych środków rosyjskich, ogromnych środków rosyjskich zamrożonych na kontach w Belgii. Natomiast tego nie zrobiono, zdecydowano się zadłużyć każdego z obywateli Unii Europejskiej, aby te środki Ukraina otrzymała. No i teraz przyjrzymy się po pierwsze temu, czy to jest sukces, czy to jest porażka, jakie są warunki tego oraz jakie są konsekwencje dla nas, obywateli Unii Europejskiej. Po pierwsze, no można powiedzieć tak, nie ma jednoznacznego sukcesu i jednoznacznej porażki. Jednoznacznym sukcesem byłoby w tym momencie, żeby rzeczywiście użyto tych rosyjskich aktywów, ale należy rozumieć także rząd belgijski, który w obliczu takiego użycia stanąłby jako podmiot, który byłby pozwany przez Federację Rosyjską w europejskich sądach. No i w tych europejskich sądach sprawiedliwość jest dosłownie ślepa. To znaczy, że belgijski rząd domniema, i myślę, że słusznie domniema, że ten wyrok nie jest pewny. Rosyjska agentura, lobbyści i inne źródła finansowe, a także rosyjski wywiad z pewnością dysponują odpowiednimi środkami, hakami i innymi środkami nacisku po to, aby na ewentualne osoby czy instytucje wywierać wpływy polityczne, tak by doprowadzić do korzystnego dla siebie wyroku. Rząd belgijski wydaje się więc nie pokładać nadziei w europejskich instytucjach finansowych, sprawiedliwości, w europejskich instytucjach sprawiedliwości. W związku z tym postępuje dosyć asekuracyjnie i mówi: dobrze, my przekażemy te środki, ale wy, Europo, cała Europo, współdzielicie z nami ewentualne roszczenia rosyjskie. No i tu nie było zgody. Rząd niemiecki też nie był za bardzo chętny, chociaż sam naciskał. W związku z tym zdecydowano się na inną formułę. No i wymyślono takie coś, że przecież niektóre środki europejskie nie są wykorzystywane w pełni. To znaczy, że Polska na przykład nie wydaje 100% pieniędzy, które ma przydzielone w budżecie, bo albo nie zdąży, albo są blokowane, albo różne inne się dzieją cuda. I tak samo jest w innych krajach. W związku z czym te środki mogą posłużyć Ukrainie. Te środki są więc tymi środkami z budżetu, które nie zostaną wydane. Problem w tym, że nikt nie jest w stanie przewidzieć, ile środków będzie wydanych, a ile nie będzie. W związku z tym mechanizm finansowania tego polega na tym, iż my w swoich składkach członkowskich jako państwa będziemy przekazywać większe składki do Unii Europejskiej. Unia Europejska będzie zatem pobierała od nas większą daninę, czyli większy podatek za samo członkostwo, tak bym to ujął w skrócie. Jest to po prostu nasz wkład do budżetu unijnego, a ja to nazwę opłatą za członkostwo. No bo tak to trzeba rozważać. W związku z tym ta opłata nasza za to członkostwo w Unii Europejskiej będzie wyższa, o ile nie wiemy, ponieważ taką konkluzję nie wypracowały i same nawet instytucje unijne tego dobrze nie wiedzą. W związku z tym przyjmijmy na tę potrzebę, że będzie to jakieś 10% więcej. No to jest ileś tam, powiedzmy, z 10 miliardów, 5 miliardów, no nieistotne w tym momencie, bo to jest liczone w euro. W związku z tym można powiedzieć śmiało, że ta nasza danina, którą będziemy musieli tam włożyć, to jest mniej więcej tyle, ile deficyt służby zdrowia w tym roku, czyli około 20 miliardów złotych, czyli jakieś tam 5 miliardów euro, to trochę mniej. Natomiast warunki, które Europa przedstawia Ukrainie, są coś ciekawe, no bo Ukraina po pierwsze nie będzie płaciła żadnych odsetek od tej pożyczki, czyli jest to pożyczka na 0%, kredyt 0% można powiedzieć. A druga sprawa jest taka, że Ukraina nie będzie musiała oddawać tej pożyczki, jeśli nie otrzyma reparacji od Rosji. Nikt przy zdrowych zmysłach dzisiaj chyba nie oczekuje, że Rosja za cokolwiek zapłaci, że Rosja jest państwem, które będzie płaciło jakieś reparacje. Rosja musiałaby być państwem przegranym w wojnie, państwem, które zabiega o pokój, czy też o ten pokój się ubiega i wtedy zgadza się na reparacje wojenne. Ewentualnie jeszcze istnieje taka możliwość, że jeżeli Ukraina zgodziłaby się na rosyjskie roszczenia terytorialne, no to wówczas Rosja mogłaby się zgodzić na jakąś formę reparacji. To mógłby być pewien kompromis, który mógłby zostać zawarty w trakcie negocjacji pokojowych. To jest jedyna droga do uzyskania od Rosji reparacji, ale tak, że nie oddamy Rosji niczego, a dostaniemy reparacji, to niestety, ale tak to nie działa. W związku z tym Europa musi się przygotować na to, że jest to 90 miliardów euro, które zostanie ofiarowane Ukrainie bezpowrotnie. Te pieniądze mają pójść na konkretne cele. Są to cele związane z tak zwanym przetrwaniem państwa oraz przemysłu zbrojeniowego, na finansowanie przemysłu zbrojeniowego i tutaj zaczyna się jedno ale. Stawia Unia Europejska pewien warunek.
który ma zostać przez Ukrainę wykonany, to jest dalsze reformowanie państwa pod kątem walki z korupcją, która ostatnimi czasy rozsadziła ukraińską scenę polityczną, no i spędziła sen z powiek prezydentowi Ukrainy. Ta korupcja była zakrojona na szeroką skalę. Ja znalazłem nawet jedną wypowiedź, która gdzieś tam krąży po internetach. To jest wypowiedź Romana Kluski. Jest to polski biznesmen, znany osobom, które pamiętają lata 90. To był twórca Optimusa. No i ten biznesmen był przez polskie państwo mocno sponiewierany. Stracił biznes praktycznie za nic, za to, że się czegoś dorobił. W każdym razie stał się pewnym symbolem i synonimem państwa opresyjnego, jeżeli chodzi o politykę fiskalną lat 90. W związku z tym ma on ciekawe wypowiedzi. No i jedną z tych wypowiedzi jest to, że Ukraina celowo zawyżała koszty dronów, które kupowała, czasami kupowała je w Czechach, czasami gdzieś indziej. No i okazywało się, że na przykład na 100 dronów tylko 5 trafiało na front, a pozostałe no rozpływały się w powietrzu. No i ta wypowiedź jest o tyle ciekawa, że jest boleśnie prawdziwa. To znaczy, że ta korupcja na Ukrainie właśnie tak funkcjonowała. To znaczy, że część tych środków została oczywiście przekazywana na front, natomiast większa część, czy też mniejsza, w zależności pewnie od sytuacji, pewnie od środków, była po prostu przez tych oligarchów przewalana. Najczęściej na swoje własne potrzeby. I stąd była ta afera korupcyjna, wielomilionowa. Ja osobiście uważam, że dopiero wierzchołek góry lodowej, że w tym procederze siedzi połowę polityki ukraińskiej, która postanowiła dorobić się na tragedii własnego narodu. No i Unia Europejska w tym momencie stawia warunek, że państwo ma się dalej reformować, że te służby walczące z korupcją mają być silniejsze, mają być wzmocnione, że mają być opracowane pewne mechanizmy zapobiegające transparentność. No dobrze, ale to jest bardzo ogólna konkluzja. To znaczy, że Unia Europejska de facto nie stawia konkretnego warunku Ukrainie co do mechanizmu przekazywania tych środków. To znaczy, że nie ma transparentności, o którą można by zabiegać. To znaczy, że każde euro ma być udokumentowane i udowodnione, że zostało wydane zgodnie ze swoim przeznaczeniem. Te mechanizmy powinny być kluczowe w państwie, które jest tak skorumpowane. To znaczy, że każdy z państw Unii Europejskiej powinno wysłać kilku agentów takich skarbówek czy antykorupcyjnych i stworzyć jedną europejską agencję antykorupcyjną na Ukrainie, która kontrolowałaby tylko i wyłącznie wydawanie tych środków unijnych. Tego jednak w konkluzjach czy ogólnie nie zrobiono.
Myślę, że państwa europejskie czy liderzy europejscy jakby godzą się przysłowiowym milczeniem, że część tych pieniędzy będzie rozkradziona. I łudzą się, czy też liczą na to, że prezydent Ukrainy będzie przeciwdziałał temu rozkradaniu siłami ukraińskimi. Jak ma się działać przeciw korupcji państwem, które całe jest skorumpowane? Tam na każdym poziomie urzędniczym jest korupcja. W związku z tym, jak tymi urzędnikami, tym państwem ma się zapobiegać tej korupcji bez pomocy z zewnątrz, zwłaszcza jeżeli chodzi o środki europejskie. NABU, ta organizacja, która jest powiedzmy wzorem naszego CBA, która jest wyjęta spoza nadzoru politycznego, która notabene była przedmiotem takiego próby zamknięcia jej, co spotkało się z wielkim oporem społecznym, to ona udowodniła tę korupcję. To ta organizacja praktycznie jest jedyną ostoją na Ukrainie, która broni ten kraj przed zalewem korupcji i rozkradzeniem już kompletnie wszystkiego przez tych oligarchów i urzędników. No i teraz to NABU powinno zostać wzmocnione siłami europejskimi, żeby te środki unijne były rzeczywiście wydatkowane. Gdyby te pieniądze w całości poszły na tę wojnę, na finansowanie państwa i nie zostały rozkradzione, to osobiście uważam, że to są tak potężne pieniądze, że Ukraina spokojnie mogłaby walczyć jeszcze długi czas. I teraz pytanie jest o sukces i porażkę. No i jeżeli chodzi o to, że te pieniądze pozwolą Ukrainie przeciwstawiać się Rosji, to jest bezwzględnie sukces. To jest coś, co pozwoli Ukrainie dalej odpierać rosyjskie ataki, opóźniać Rosję, a tym samym dać nam, Polsce, znacznie, znacznie więcej czasu na to, żeby się przygotować na prawdziwą lub domniemaną agresję Rosji, bo dopóki ona nie nastąpi, no to ona jest w tym momencie w sferze domniemania. Natomiast jest to bezwzględnie czas, którego my jako Polska, jako kraje europejskie potrzebujemy, żeby zbudować swoje zdolności obronne. Trwa to bardzo długo, produkcja sprzętu trwa latami. Jeżeli coś zamawiamy, to dostajemy to za 5 lat, więc my tego czasu bezwzględnie potrzebujemy. Potrzebujemy czasu także na rozwój własnej technologii dronowej. I czasami uboleję nad tym, że polskie państwo tak mozolnie, czy z takim trudem podchodzi do tego, aby te innowacje produkować, żeby te innowacje tworzyć, żeby te regulacje prawne znosić, które tak bardzo blokują wejście przemysłu prywatnego na polski rynek, który produkowałby na potrzeby Wojska Polskiego znacznie szybciej, być może nawet lepiej niż obecna Polska Grupa Zbrojeniowa, która w moim przekonaniu jest no, modelem trochę archaicznym. Ona robi co może, w warunkach, których może, bo niestety, ale Prawo polskie nie sprzyja przemysłowi zbrojeniowemu w Polsce i to przez te 3-4 lata wojny klasa polityczna zmienić nie zdołała. Te wszystkie blokady prawne, choćby to, że służby specjalne muszą opiniować każdą firmę, która ma zamiar produkować w Polsce pociski, no to jest archaizm. No i jak służba ma wydać zgodę, skoro ona boi się funkcjonować we własnym państwie, ponieważ wie, że będzie rozliczana politycznie, tak, po zmianie władzy. No niestety mamy państwo, które po zmianie władzy dokonuje przeglądu totalnego wszystkich decyzji i w związku z tym następuje pewien paraliż polityczny. Ale porażka też istnieje w tym formacie, dlatego że de facto to my, Europejczycy, a nie Rosjanie, będą płacić za te zniszczenia, za tą wojnę. I to my, Europejczycy, będziemy ponosić jej koszty. No, trudno się trochę dziwić Belgom, natomiast osobiście uważam, że kraje europejskie mogą uchwalić pewne prawo, które ochroniłoby Belgię. Tylko problem polega na tym, że stworzono pewien precedens i inne kraje, które chciałyby rezerwy walutowe trzymać w Europie, one by z tego zrezygnowały, w związku z czym europejskie rynki finansowe, one by mocno ucierpiały na tym. I to jest, co jest to przesłanie, które idzie z tej Brukseli, że Bruksela myśli także trochę dalej, trochę wykraczająco poza czas wojny, ponieważ europejskie rynki finansowe w dużej mierze opierają się na rezerwach walutowych, które w tych rynkach są trzymane przez wszystkie kraje świata praktycznie, no bo nawet Chiny mają pewne rezerwy walutowe w Europie, pewne rezerwy ma Rosja, ma Arabia Saudyjska, mają kraje afrykańskie i te wszystkie państwa pokładają olbrzymie zaufanie w europejskim systemie prawnym, w którym to systemie te środki będą bezpieczne, one mogą być mrożone, ale nigdy nie będą konfiskowane, że Europa jest jednak kontynentem prawa i właśnie dlatego te środki są w tej Europie przechowywane. W związku z tym precedens rosyjski, w którym te środki rosyjskie zostają zabrane skąd i przekazane Ukrainie, stworzyły właśnie ten precedens, w którym te kraje mogłyby pomyśleć, no dobrze, jeżeli ja się znajdę w jakiejś sytuacji dwuznacznej, a Europa się za mną nie opowie, no to zabiorą mi moje pieniądze i będą je wydawać dla mojego wroga. W związku z tym taki tok myślenia powoduje, że część tych krajów, a może nawet i wszystkie te kraje, które nie są krajami europejskimi, a trzymają w Europie swoje środki, te środki zapewne by wyprowadzała poza Unię Europejską, więc europejskie rynki finansowe, Rynki, które kapitalizują, można powiedzieć, dokapitalizowują różne europejskie inwestycje, no bo te pieniądze, jak one są trzymane nawet w tych bankach, to instytucje, które nimi obracają, tworzą fundusze inwestycyjne. Te fundusze inwestycyjne szukają później lokaty kapitału, najczęściej są to startupy, najczęściej są to inwestycje technologiczne. I ten kapitał z tych środków, nawet z tych rosyjskich środków, ten kapitał zasila później budżety tych startupów, tych różnych innowacyjnych przedsięwzięć, które stanowią o pewnym skoku technologicznym. I gdyby nie te pieniądze, no to wówczas Europa zapewne wielu postępów technologicznych by nie dokonała, w tym Europejska Agencja Kosmiczna. Te pieniądze są po prostu potrzebne do tego, żeby budować też przyszłość. Więc zaczynam rozumieć w tym znaczeniu rosyjskie, te europejskie elity, że one wiedzą, iż ten kapitał po prostu jest niezbędny do tego, aby budować także europejską przyszłość i taniej, po prostu taniej jest wziąć pożyczkę i podzielić ją między kraje, tak żeby każdy z krajów wypłacił te parę miliardów, aniżeli rezygnować z setek miliardów, dosłownie setek, z biliona czy biliardów dolarów, które na tych kontach europejskich są i służą jako źródło inwestycji technologicznej. To znaczy, że więcej stracimy, nawet setki miliardów byśmy stracili w przyszłości samych tych odsetek czy zwrotów inwestycji, które z tych pieniędzy pochodzą, aniżeli te 10 miliardów, które musimy wypłacić dziś. Więc środowiska, które podnoszą wrzawę, iż no to są pieniądze wywalone w błoto, myślą bardzo skrótowo i bardzo emocjonalnie, no bo każdy z nas oburzy się, jeżeli się dowie, czy dowiaduje, że pieniądze, które Ukraina otrzyma, to my mamy wypłacić, nie robi tego Rosja i nie zabiera się Rosji, choć Rosja ma pieniądze w Europie. Ale jeszcze raz będę wskazywał ten problem, że to jest na przykład 10 miliardów euro, które no, poświęcimy w jakiś sposób. To nie jest tak, że nam się podniesie podatek i tak dalej. To prawdopodobnie będą te pieniądze, których my nie wydamy. No ale to są jednak pieniądze, które Polsce zostały przyznane i pochodzą także z naszego wkładu. No i nasz wkład może być większy. No dobrze, wszystko jest tutaj z pełną zgodą, ale proszę zwrócić też uwagę, że różne start-upy także w Polsce, rozwój sztucznej inteligencji w Polsce, różnego rodzaju dotacje dla firm, które rozwijają nowe technologie, pochodzą z tych europejskich grantów. Także polscy naukowcy otrzymują granty europejskie, to są milionowe granty na rozwój tej czy innej technologii, czy tych czy innych badań.
I te pieniądze pochodzą właśnie z odsetek, z obrotu kapitału tych rosyjskich pieniędzy. W związku z czym to nie jest tak też, że te pieniądze przepadają, że Rosja sobie je zabierze i tak dalej, no bo Rosja musi je gdzieś trzymać, a skoro w takich warunkach sprawdziły się konta w Belgii, no to prawdopodobnie będą się sprawdzały nadal i one nadal będą służyły nam. I proszę mi wierzyć, że te pieniądze w rok, 2 lata się zwrócą. One z nawiązką, z nadwyżką pokryją zapotrzebowanie na kapitał technologiczny w Polsce, na granty, które będą przyznawane polskim naukowcom. W związku z tym osobiście uważam, że to jest porażka Unii Europejskiej, ale najmniejsza z możliwych. Że prawdopodobnie zabranie tych pieniędzy Rosjanom byłoby zwycięstwem tu i teraz, ale bardzo dużą porażką w przyszłości. Pamiętajmy, że musimy myśleć o przyszłość. Niesfinansowanie z kolei Ukrainy oznaczałoby de facto upadek państwa i brak zdolności obronnych, co skutkowałoby gwałtownym i nagłym załamaniem frontu oraz gwałtownym postępem sił rosyjskich w głąb Ukrainy. I prawdopodobnie w rok moglibyśmy mówić o rosyjskim Lwowie. No, czy to jest wizja, która nam się bardziej podobała? Emocje tu będą różne. Emocje będą skrajne. Jedni powiedzą, że nie mam racji, że Ukraina i tak powinna paść. Inni powiedzą, że może mam rację. Jeszcze inni, że racja jest gdzieś indziej. No, ale zawsze będę apelował, żebyśmy spojrzeli to bardzo holistycznie. Nie tylko tu i teraz, w tym momencie, ale na 5-10 lat do przodu, co takie decyzje oznaczają. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Mam nadzieję, że program się podobał. Ja nazywam się Arkadiusz Bartłomiejczyk, a był to program Lupa Polityczna.